Pytam się, jak długo przerwa jest. No on mi mówi, no to ile chcesz, no pół godziny, godzina, dwie, no bo ile potrzebujesz. Mówię, aha, no to dobra, no to ja pół godziny potrzebuję. Dobrze, mówi, dobrze. Potem pytam się, na którą do pracy? <laughs> A on mi mówi, no to na którą chcesz, no jak tam ci pasuje, no ja tu jestem o siódmej trzydzieści. No, możesz być na siódmą trzydzieści, możesz być na ósmą, możesz być na ósmą trzydzieści, no jak ci tam wygodniej. Ja mówię, aha, no to dobra, mówię, no to ja przyjdę też na siódmą trzydzieści. On mówi, dobrze. No a pytam się, a jak długo się pracuje? <laughs> A on mi mówi, no to wiesz, no to ile chcesz, no osiem godzin, no osiem i pół, dziewięć, to jak tam ci pasuje, nie? Jadę do tej nowej pracy. Pogoda jest okropna. Leje cały czas. Już sporo przejechałem. Mam jeszcze dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. <clears throat> No więc tak, no tak jak mówię, prześledziłem tam ten adres w Google. No i tam, gdzie mam jechać, do tej Austrii, no to to jest jakiś domek tam stoi taki jednorodzinny. Ale wczoraj odezwał się do mnie koleś z agencji, bo przysłał mi uaktualniony meldunek. No i w tym meldunku oczywiście musi być zawarte miejsce pracy. No i jest zawarte miejsce pracy. Firma jest w Szwajcarii. To nie jest firma austriacka, tylko w Szwajcarii. Nie w Sankt Gallen, tylko jakaś taka też na G, jakaś taka mieścinka. No i <laughs> no patrzyłem po tym adresie w Google.
No to ja nie wiem, no. Jakaś szopa stoi. Nie wiem, firma ma siedzibę w szopie? Wszystko możliwe w Szwajcarii. Niby mają stronę internetową. Wchodziłem na tą stronę, ale nic tam nie ma. Pusta. Tylko szablon taki wrzucony bez treści. Firma nazywa się po angielsku Case and Card, czyli klucze i karty. Trochę ma to mało wspólnego z elektryką. No nie wiem, o co chodzi w ogóle. Już teraz zgłupiałem zupełnie. Tak jak powiedziałem, że pojadę, to jadę. Ale mam takie mieszane uczucia. Może być, że to będzie taka firma, że szef i ja. No i wtedy niestety trzeba się wykazać, <laughs> jak się pracuje z szefem. Także całkiem możliwe, że, że to nie przejdzie. No zobaczymy, co on tam mi każe robić. No, byłem w nowej pracy. <laughs> Bardzo fajna praca. Moje częściowe przypuszczenia się potwierdziły. To jest bardzo mała firma, <clears throat> tak jak myślałem. Na warsztacie jest szef, taki młody chłopak, ja i, i sekretarka. I to jest <clears throat> cała firma. Nie wiem, może jeszcze gdzieś w biurze jest, bo on jeszcze coś mówił o jeszcze jakimś innym szefie. Egzamin zdałem. <laughs> Egzamin zdałem, dlatego że no, praca jest podobna do, do montowania szaf. A ponieważ w Niemczech <clears throat> troszkę takie szafy montowałem, to jakieś pojęcie mam. No i zrobiłem całe urządzenie. Firma rzeczywiście zajmuje się kluczami. Nie jest to firma elektryczna.
Są to takie klucze elektroniczne w postaci takiej pastylki albo w postaci karty. No i oni właśnie takie urządzenia wykonują. Na przykład do hotelu takie urządzenie, gdzie drukuje się klientowi kartę do pokoju, koduje to urządzenie tą kartę, no i tam wy-, wy-, wysuwa i się karty daje klientowi. Więc oni takie urządzenia robią. Dzisiaj złożyłem takie jedno. <clears throat> Pośpiechu nie ma wcale. Norma jest jedno urządzenie dziennie. No jak tam się zahaczy następny dzień, nic się nie dzieje. W ogóle to lajtowe podejście do wszystkiego. Pytam się, jak długo przerwa jest. No on mi mówi, no to ile chcesz, no pół godziny, godzina, dwie, no, no ile potrzebujesz. Mówię, aha, no to dobra, no to ja pół godziny potrzebuję. Dobrze, mówi, dobrze. Potem pytam się, na którą do pracy? <laughs> A on mi mówi, no to na którą chcesz, no jak tam ci pasuje, no ja tu jestem o siódmej trzydzieści. No, możesz być na siódmą trzydzieści, możesz być na ósmą, możesz być na ósmą trzydzieści, no jak ci tam wygodniej. Ja mówię, aha, no to dobra, mówię, no to ja przyjdę też na siódmą trzydzieści. On mówi, dobrze. No a pytam się, a jak długo się pracuje? <laughs> A on mi mówi, no to wiesz, no to ile chcesz, no osiem godzin, no osiem i pół, dziewięć, to jak tam ci pasuje, nie? Kurde, jaka lejtowa firma. No i co, no praca na siedząco. <clears throat> Dostaje się schemat urządzenia, części, no i trzeba to poskładać, poskręcać, połączyć. Zresztą te urządzenia mówił mi, że jest tylko kilka rodzajów, wszystkie są do siebie podobne. Także jak zrobisz kilka, to już nie będzie schematu potrzebował, tylko będzie z pamięci to robił. Ech. No i twierdzi, że praca jest na długo. No. Nawet wymienił cyfrę, ale taką cyfrę walnął, że aż się boję powtarzać, <laughs> żeby się nie ośmieszyć. <laughs> W każdym razie powiedział, że na kilka lat. No dobra, no ja mówię, no dobra, no, zobaczymy. No.
Także ogólnie spoko. <clears throat> Siedziba firmy jest tak, jak myślałem, w Szwajcarii. W tym miejscu właśnie, gdzie myślałem. Natomiast w Austrii mają warsztat, tam gdzieś to się, to się składa. No ale ta siedziba firmy to jest tak w takiej, ja wiem, <laughs> w takiej szopie. Nie wiem, no. Zresztą tutaj same szopy stoją. Może to dom, no. Nie wchodziłem tam do środka. Powiedział mi, że tam jest, tam jest siedziba firmy. A tu jest tylko warsztat. Do pracy mam dwanaście kilometrów i muszę pokonać dwie granice, bo mieszkam w Szwajcarii. Później muszę przejechać, muszę wjechać do Liechtensteinu, przejechać cały Liechtenstein. Na szczęście Liechtenstein nie jest duży. I później pokonuję granicę Austria-Liechtenstein. Także zakupy mogę robić w Austrii, bo sklep jest bardzo duży naprzeciwko warsztatu. Później mnie pytał o mieszkanie. Ja mówię, że no, że ja przyjechałem spod, spod Berna. No ale to będziesz spod Berna przyjeżdżał, to hmm, to może ty byś tylko dwa dni w tygodniu pracował. Ja mówię, że nie no, ja chcę pracować cały tydzień. No ale to masz daleko. Ja mówię, no to nic nie szkodzi, no przecież mogę sobie tu znaleźć mieszkanie. Aha, to czekaj, ja zaraz zadzwonię, bo ja mam takie mieszkanie. No i pach, pach, wykonał trzy telefony, już dostałem mieszkanie. Bardzo fajne. Pokój z kuchnią, z umywalką. Jedynie toaleta jest na zewnątrz. Na jeszcze dwa pokoje, które tu są. Ale toalety są dwie, więc jak jedna jest zajęta, to można skorzystać z drugiej. No ogólnie gitara jest, no wszystko mi pasuje. <laughs> Jak nigdy. Żadnych ubrań ochronnych, żadnych kasków, żadnych butów. No nic kompletnie, no można sobie, ja w klapkach dzisiaj chodziłem. Oczywiście w warsztacie jest, jest kuchnia, można sobie kawę zrobić, jest kuchenka mikrofalowa, jest lodówka. No, no naprawdę bardzo fajne warunki. Pieniądze też mi dali, w sumie niezłe. No bo tak jak mówiłem, że, że trzydzieści pięć, no to nie trzydzieści pięć, tylko trzydzieści sześć, czyli jeszcze lepiej. No i w ogóle, no jak na razie to wszystko, kurde, wygląda bardzo fajnie.
Zobaczymy, co będzie dalej. Ten właściciel to taki młody chłopak. Ja wiem, koło trzydziestki. Nie wiem, czy on jest właściciel, czy on jest współwłaściciel, czy on jest tylko taki jakiś kierownik, no. No w każdym razie nikogo tam oprócz niego nie ma, no. On i ja, i no i ta sekretarka, ale ona tylko tam telefony odbiera, tam zajmuje się jakimiś takimi sprawami papierkowymi. Hotel też fajny, wyremontowany, wszystko nowe. Internet śmiga. No wszystko mi pasuje, no kurde balans, naprawdę bardzo fajnie. Zobaczymy, ile to potrwa. Ja już kiedyś pracowałem w takiej firmie, też było podobnie. Bardzo fajnie. Tylko że tam była taka sytuacja, że no oni produkowali właśnie takie urządzenia nietypowe, tak jak tu się produkuje. To nie były takie urządzenia, to były inne urządzenia. Ale wszystko wyglądało bardzo podobnie. Wszystko było super, dopóki były zamówienia na te urządzenia. A jak zamówień na te urządzenia nie było, no to szef ogłaszał przerwę, na przykład tygodniową albo miesięczną. Przyszły zamówienia, no to znowu potrzebował. No. To to było w Niemczech, dość dawno. Myślę, że tak tutaj nie będzie, no. Chociaż gadałem z nim, tyle tej pracy jest, no to coś mi mówił, że tu jeszcze te, te dwa, co dziś tutaj są, mówił, jeszcze musimy trzy zrobić, a w przyszłym tygodniu to tu dokończymy tu biuro, bo tam biuro robią, siedzibę, warsztat, warsztat, robią warsztat, wszystko porozgrzebywane. No i ja mówię, a, a potem się zobaczy. Ja mówię, no ale to, no to na ile to mieszkanie zapłacić? Zapłać sobie na miesiąc. Mówi, na miesiąc na sto procent praca jest. A potem usiądziemy i porozmawiamy. No dobra, no, zobaczymy, no. <laughs> No zobaczymy, no.
Mieszkam teraz w górach, w kantonie Sankt Gallen. A i takie mam widoki z okna. A, jakiś nerwowy kierowca pojechał. Ponieważ ja jestem youtuberem, to mi mówią, że ja muszę tak mówić. Proszę subskrybować kanał, jeśli się podobało. Nacisnąć subskrypcja i dzwoneczek. Lajkować, łapka do góry, jak się podobało. I komentować.
He said, all you have to do is get some good grass and roll it every day for six hundred years.